Po stu trzydziestu siedmiu latach spotykamy się w miejscu, które dla wielu z nas, dla Pelplinian, było ważnym miejscem związanym z fabryką dawną cukrownią Pelplin. Dzisiaj tak się złożyło po wielu, wielu latach. Udało się samorządowi odkupić cały ten teren, który jest wokół cukrowni. No ale jak wiadomo, czas nie stoi w miejscu. Dzisiaj dokonujemy symbolicznie pożegnania z jednym z zabytków Pelplina, który od wielu lat wzrósł w historię, w naszą tradycję, w tożsamość. To jest z cukrowniczym kominem. Musimy go pożegnać, jest w złym stanie technicznym, ale chcieliśmy to Państwu trochę osłodzić. Jesteśmy na terenie dawnej fabryki cukru, więc osładzamy. Prosimy korzystać i z rurek, i z herbaty, którą można umownie posłodzić cukrem z pelplińskiej cukrowni. Zapraszamy serdecznie, wystąpi przed nami Adam Strug i jego kompania. Bawimy się tyle, ile będzie można do wieczora, a potem będzie jeszcze niespodzianka. I nie będzie to wyburzenie komina, bo wiem, że wielu mieszkańców pytało, czy dzisiaj wybuchnie ten komin. Nie, nie wybuchnie. On będzie tradycyjnie rozbierany, ale coś innego wybuchnie, także jak mieszkańcy zostaniecie do dwudziestej piętnaście, dwudziestej dwadzieścia, to zobaczymy, też będzie spektakularne zakończenie.
Proszę Państwa, ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze z tyłu mała niespodzianka, o której pan burmistrz mówił. Myślę, że to już za moment, tak? Poczekajmy jeszcze chwileczkę. Piękna muzyka na żywo. Myślę, że ci z Państwa, którzy tu przybyli, nie żałują i opowiedzą w domu i na kolejny koncert. O, już jest niespodzianka.
Drugi wielki szumie, a bez niego ciało, ciała nie zrozumie.